Jakieś euro, te sprawy.
Dla mnie jest to ważna rzecz, no bo może zmienić się całe moje życie.
Polska weszła do Unii Europejskiej i przez to staliśmy się takimi prawowitymi Europejczykami, więc powinniśmy mieć wpływ na to, co się dzieje w Europie i między innymi u nas też.
Lekcje są skierowane do młodzieży w całej Polsce, bez względu na to, czy mieszkają w dużych miastach, małych miastach, czy, czy na wsiach. Tak? Czy to i wszyscy mieszkają w Europie, wszyscy mieszkają w Polsce.
To nie są zajęcia z wiedzy, bardziej o tym, czy Europa jest Wam potrzebna, do czego jest Wam potrzebna, jak widzicie siebie jako Europejczyków, czy pójdziecie głosować, czy uważacie, że jest sens, żeby pójść głosować, czy to miałoby jakiś wpływ na Wasze życie.
Staramy się mówić o Unii Europejskiej praktycznie bez użycia tego terminu Unia Europejska. My mówimy o bardzo praktycznych korzyściach wynikających dla młodych ludzi, dla młodych mieszkańców Polski, Polski, która jest w Unii Europejskiej. Generalnie młodzież, stan świadomości młodzieży w Warszawie, Gdańsku i Krakowie jest podobny do tego w Starogardzie, w Skierniewicach czy Lęborku.
Wydaje ci się, że już wszystko wiesz.
Przypadły nam te trzy lekcje, to każdy z chęcią tutaj przyszedł.
Za miesiąc odbędą się wybory do Parlamentu Europejskiego. To dzisiejszy Euroquiz jest poświęcony w całości Europarlamentowi.
Czuć ten szum medialny cały, który się kręci wokół tych wyborów.
Wpisujecie tylko odpowiedzi tak lub nie. Czy znacie odpowiedź na pytanie, które jest tam, czy nie? I na końcu sumujecie liczbę odpowiedzi na tak. Komentarz do waszego stanu wiedzy macie, taki zabawny. Myślę, że nie ma się tutaj co, tym, czym przejmować. Są one następujące, między dziesięć a dwanaście. Parlament Europejski nie ma dla ciebie tajemnic, czyli z naszego quizu wynika, że dla dwóch osób nie ma. My próbujemy dotrzeć do, z naszym takim przekazem, z zachęceniem ich do wzięcia udziału w, w głosowaniu, z uwagi na to, żeby to był jakiś taki pierwszy element dla nich wejścia w dorosłe, świadome, aktywne i ciekawe życie. No, bycie świadomym obywatelem jest zawsze elementem sprzyjającym dla rozwoju młodego człowieka.
Słyszałem na przykład, że taki europoseł ma ponad siedem tysięcy euro miesięcznie. No to ja się nie dziwię, dlaczego oni tak wszyscy startują od tego eurodeputowanego, nie?
Oni ich nazywają eurokolesiami, ale dzięki tym ludziom e, mają kasę na, na realizację swoich pomysłów.
Patrzę jakoś na to z takiej perspektywy, że no kasę można wyciągnąć, nie? Tylko i wyłącznie. No bo co mi więcej potem, co ja z tego będę miał, co mi po jakiejś Europie?
Ja zagłosować pójdę, nie? Bo to jest obowiązek, ale co to takiego, zrobię sobie fotkę, wstawię na naszą klasę, moje pierwsze wybory, L O L dwa i to jest to, nie?
Ja mam w nosie. Po co? Jak to i tak nic nie zmienia. Każdy ciągnie swoją stronę. I my, i politycy, i każdy inny, który jest na swoim stołku. Ja powiem szczerze, jakbym był na ich miejscu, na tak wysokim stanowisku, to jest proste. Myślę, że każdy z nas najpierw by zabezpieczył siebie, swoją rodzinę. Jakby miał dość, to potem by zadbał o innych.
Mnie to kręci, bo można coś zrobić. Ja obecnie uczę się jako technik hodowli koni, jestem w drugiej klasie. Pracuję w stajni. Może na studia, może wyjadę za granicę, może będę dalej tylko tam pracować, nie wiem. Nie tam, żebym się interesowała aż tak polityką, ale jednak będę miała tą satysfakcję, że ja mogę do czegoś doprowadzić, plus inni ludzie, tylko żeby mieli ten sam głos co ja.
Dzisiaj mieliśmy lekcję poświęconą pracy.
Myślę o pracy za granicą. Może się tak zdarzyć, że jak tutaj nie będzie jakiegoś e, satysfakcjonującego zawodu dla mnie i będę chciał wyjechać za granicę i tam rozwijać się dalej.
Oczekiwałem szczegółów właśnie takich dotyczących pracy, jak właśnie młodzież może szukać pracy, gdzie, jakie dokumenty, wszystko co jest właśnie związane.
Te zajęcia też nie dadzą nam tego prawdziwego odczucia, no musimy zobaczyć, pojechać jak tam jest, a tutaj mamy, no myślę, tylko suche formułki.
Ograniczyłem się tylko do omówienia tych argumentów za i przeciw, natomiast wyboru dokonywała już młodzież.
Ja zmieniłam zdanie o pracy za granicą trochę, ale jednak i tak mam wątpliwości.
Dobre było to, że każdy mógł wyrazić swoją opinię na temat tego, czy jest za wyjazdem za granicę, czy też nie jest za tym.
Dzięki temu mogę pomóc bratu, bo właśnie on zamierza wyjechać za granicę i właśnie mogę mu podpowiedzieć, co ma zabrać, jakie dokumenty, jak się nastawić.